No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku, korzystając z okazji, że jesteśmy w Krakowie, rozprawimy się z tymi wszystkimi mitami na temat samochodów elektrycznych. Każdy z tych mitów przedstawi nam Irmina, a ja będę się z nimi rozprawiał.
Czwarty, służą nam tylko do jazdy po mieście.
No i kolejny mit, absolutnie nieosadzony w rzeczywistości tym razem. Mianowicie taki, który mówi, że samochód elektryczny nadaje się tylko do jazdy po mieście. No my właśnie wracamy z Krakowa i jedziemy do Warszawy. Jeszcze niedawno byliśmy w Warszawie, dojechaliśmy do Krakowa, teraz wracamy. Jedziemy samochodem elektrycznym. To już powinna być odpowiedź, ale oczywiście coś jej uzasadnię. Pierwsze samochody elektryczne, czyli te, które miały zasięgu tam, nie wiem, do 100, do 80 km, owszem, nadawały się głównie do jazdy po mieście, aczkolwiek nie tylko. Ja osobiście mamy w warsztacie taki samochodzik Peugeota Iona, który w porywach przy dobrym wietrze potrafi tam te 110-112 km zrobić. No i fakt jest taki, że rzeczywiście raczej na dalsze trasy on się nie nadaje. Tak? No, musielibyśmy się naprawdę często ładować i byłoby to chyba frustrujące, tak? Gdybyśmy mieli zrobić trasę Kraków-Warszawa i ładować się na przykład 6 razy. Myślę, że no, byłoby to ciężkie. Natomiast w momencie, kiedy pojawiły się już samochody, licząc prawdopodobnie chyba tak gdzieś od Nissana Leafa z 40 kW baterią i od Renault Zoe 40 i oczywiście Tesli, no bo żeby nie było wątpliwości, od tych samochodów licząc pojawiły się samochody, które nadają się i sprawdzają się w dłuższych trasach. To my też przeprowadziliśmy taką własną, nie wiem na ile uzasadnioną, ale własną klasyfikację samochodów, tak? Czyli samochody stare z zasięgiem do 100-120 km, samochody drugiej w cudzysłowie generacji, czyli wyposażone w baterię od 40 do 60 kWh, które są w stanie pokonywać dystanse od 250 do 350 km i samochody naprawdę długodystansowe na tą chwilę, czyli samochody z bateriami od 75 powiedzmy do 100 kWh, które są w stanie z sukcesem pokonywać nawet dystanse 500 lub więcej kilometrów. W chwili obecnej wszystkie produkowane samochody mają baterię 60 kWh plus. W zasadzie rzadko się spotyka mniejsze pojemności. Jest to z reguły dostępne w małych samochodzikach typu, nie wiem, na przykład Skoda Citigo chyba, jeżeli dobrze pamiętam, lub tego typu rozwiązania. Więc większość samochodów w tej chwili jest w stanie pokonać dystanse przy lekkiej nodze do 300 km, nawet w trudnych warunkach, powiedzmy, pogodowych. No i 300 km no to jest dystans Pozwalający jechać z prędkością 100 km na godzinę 3 godziny. Okay? Czyli co 3 godziny będziecie musieli stanąć. Oczywiście to trzeba zaplanować, ładowarek jeszcze jest mało. Wiadomo, te przeszkody się mnożą. Natomiast co 3 godziny trzeba będzie się naładować. Tak? I zrobić sobie przerwę od 40 minut, powiedzmy, do godziny maksymalnie. Owszem, jest tak, że samochody elektryczne świetnie sprawują się w mieście. Żeby nie było wątpliwości. Jeżeli macie domek pod miastem, macie własne źródło zasilania, to taki samochód elektryczny sprawdzi się super wyśmienicie. Bo to jest autko, które za niewielkie pieniądze bezszelestnie dowiezie Was do centrum miasta i sobie spokojnie z tego centrum miasta wrócicie, korzystając z buspasów i parkując wszędzie za darmo. I każdy samochód elektryczny, czy z małym zasięgiem, czy z dużym, na miasto się sprawdzi. I owszem, jest też tak, że niektóre mniejsze i starsze samochody elektryczne nie sprawdzą się w trasie. I trzeba się z tym pogodzić. Ale przy samochodach większych i nowszych te zasięgi są już na tyle duże, że różnica pomiędzy samochodem spalinowym a elektrycznym w ogólnym czasie dojazdu wyniesie godzinę, powiedzmy, na takich dystansach do 600-700 km. No więc to moim zdaniem całkowicie obala mit o tym, że samochody elektryczne nadają się tylko do miasta.
A więc piąty mit, czyli samochody elektryczne są niebezpieczne.
No dobrze, więc rozprawimy się z kolejnym mitem dotyczącym bezpieczeństwa samochodów elektrycznych. Jakby pierwsza rzecz, pod względem której ludzie rozpatrują bezpieczeństwo samochodów elektrycznych albo widzą je w taki sposób, to jest to, że samochody elektryczne są bezgłośne i mogą powodować pewne sytuacje na drodze, tak? Czyli mogą powodować, że piesi ich nie zauważą, zostaną potrąceni. No jest to, oczywiście tak jest, że samochody elektryczne są bezszelestne. Natomiast jeżeli chodzi o kolizje drogowe, głównie musimy się opierać na zdrowym rozsądku kierującego. Mamy teraz nowe przepisy dotyczące wtargnięcia na pasy czy na pas ruchu. No i to jest odpowiedzialnością kierującego, że zawsze, zawsze puści pieszego i zawsze mu ustąpi. Czy będzie jechał samochodem elektrycznym, czy spalinowym. No nie można zrzucać odpowiedzialności na gapiostwo kierującego, czy nie daj Boże pieszego, na to, że samochód jest bezgłośny. No bo byśmy zwariowali, wszystkie samochody musiałyby z siebie wydawać jakieś okrutne dźwięki, żeby ludzie je, nie wiem, usłyszeli czy zauważali. Oczywiście jest to kwestia też przyzwyczajeń, no bo ludzie przez lata nabyli tych przyzwyczajeń, że słyszą samochód zbliżający się. Ten mit mocno narósł na podstawie tego, co działo się jeszcze niedawno z hulajnogami elektrycznymi, które faktycznie są też bezgłośne i faktycznie też spowodowały sporo nieprzyjemnych sytuacji. Myślę, aczkolwiek nie mam statystyk, więc znowu to jest tylko i wyłącznie na mój rozum. Wydaje mi się, że sytuacji takich kolizyjnych jest dużo więcej związanych z rowerami Ale hulajnogi były tematem wtedy takim trochę na topie i ludzie dosyć mocno rozdmuchiwali ten temat. Dużo było o tym w prasie, dużo było w telewizji. W końcu nawet pojawiły się regulacje dotyczące hulajnóg elektrycznych. No i znowu, jeżeli chodzi o samochody elektryczne, też zostało to wymuszone. Jeżeli dobrze kojarzę, to w zeszłym albo w tym roku wszyscy producenci samochodów elektrycznych muszą wprowadzić dodatkowy emiter dźwięku do samochodu elektrycznego, który będzie powodował, że gdy on będzie się poruszał na pasie ruchu, to będzie emitował dźwięk i będzie słyszalny. Więc abstrahując od tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej, to i tak już te samochody będą miały dodatkowy emiter dźwięku, więc ten nieszczęsny pieszy będzie ten samochód słyszał, jak będzie się zbliżał. Więc ten mit mamy obalony. Znaczy tą część tego mitu. Kolejna część tego mitu mówi o tym, albo inaczej, ludzie postrzegają to tak, że samochody elektryczne są dużo bardziej niebezpieczne w przypadku kolizji. No to jest już ultra niebezpieczny mit i nieprawdziwy, i krzywdzący wręcz bym powiedział. Bo na przykład wziąć pod uwagę Teslę. Tesla we wszystkich rankingach, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, wygrywa. W NCAP trzy pierwsze samochody to jest Tesla trójka, jeżeli dobrze kojarzę, Tesla Y i Tesla S. Chyba nie trzeba lepszej reklamy. Abstrahując od tego, że w momencie, kiedy żeśmy odrestaurowywali Kelly, mieliśmy okazję widzieć te wszystkie strefy bezpieczeństwa, strefy zgniotu. I pamiętajcie o tym, że samochód elektryczny z przodu i z tyłu jest strefą zgniotu, a my znajdujemy się w środku w klatce bezpieczeństwa wzmocnionej obudową baterii. Żaden inny samochód spalinowy nie może się szczycić aż takim bezpieczeństwem jak Tesla. Po prostu. Ze względu na to, jak to jest skonstruowane, jak są rozmieszczone komponenty. Kolejna rzecz związana jakby z kolizją i z samochodem elektrycznym jest taka, że ludzie obawiają się, iż mógłby nastąpić zapłon baterii. I fakt jest taki, że rzeczywiście, jeżeli tą baterię nagle złożymy w pół, to energia z ogniw się uwolni, no i będziemy mieli jakiś tam zapłon, będziemy mieli wydzielanie energii w sposób dynamiczny. Natomiast w przypadku kolizji w samochodzie elektrycznym po przekroczeniu pewnych poziomów G są po prostu wystrzeliwane pirofuzy, okay, czyli bezpieczniki wysokoprądowe są pirotechniczne i w momencie kolizji są wystrzeliwane, więc nasza bateria i cały układ wysokiego napięcia jest automatycznie rozłączany. Więc prawdopodobieństwo zapłonu, czy prawdopodobieństwo uwolnienia energii z baterii jest znikome. No i kolejna część tego mitu, która mówi o porażeniu prądem. Oczywiście, jeżeli się mocno uprzemy i będziemy mieli odpowiedni zestaw narzędzi, jesteśmy w stanie się zabić prądem, który jest w tej baterii. Ale to trzeba być prawdopodobnie samobójcą albo jakimś no nie do końca ogarniętym człowiekiem, żeby grzebać, bo to jest tak, jakbyśmy próbowali, nie wiem, rozkręcić układ zasilania paliwem w samochodzie spalinowym. Tak, czyli byśmy odkręcili sobie rurki, polali się benzyną i niechcący zapruszyli ogień. Prawdopodobnie byśmy się spalili. No to w samochodzie elektrycznym, jeżeli rzeczywiście doprowadzimy do takiej sytuacji, że uda nam się odkręcić, nie wiem, kable wysokiego napięcia, akurat puścić przez nie prąd i się do tego podłączyć, no to my jesteśmy zwęgleni. Tak, tutaj drzemie taka energia i nagłe jej uwolnienie spowoduje, że zostaniemy najprawdopodobniej uziemieni na zawsze.
Natomiast dla przeciętnego użytkownika dostanie się do tego systemu jest trudne lub niemożliwe. Nikt rozsądny tego robić nie będzie. Te przewody są bardzo dobrze zaizolowane i są bardzo wyraźnie oznaczone na pomarańczowo, czyli cały układ wysokiego napięcia jest tak oznaczony. Prawdopodobieństwo zetknięcia się nas z wysokim napięciem jest równe zeru. Nie ma takiej możliwości, że nagle gdzieś nam tu z podłogi wyskoczy jakiś luźny kabel. To nie są małe Fiaty z lat 70. i nas porazi prądem. Nie ma takiej możliwości. Więc to też jest kolejny mit, który jest absolutnie niezasadny.
Szósty, czyli zbyt wiele samochodów elektrycznych spowoduje przeciążenie sieci.
Kolejny mit. Zbyt wiele aut elektrycznych doprowadzi do przeciążenia sieci elektrycznej. To jest takie teoretyzowanie, bo oczywiście tak, gdyby w tym momencie nagle wszystkie samochody spalinowe zamieniły się jakimś cudem w samochody elektryczne, no to mielibyśmy problem. Gdyby nagle wszyscy panowie chcieli sobie podłączyć to do prądu, mamy przeciążenie sieci, niewątpliwie. Natomiast nie możemy tak teoretyzować, jak, nie wiem, teoretycy komunizmu w XIX wieku, że, nie wiem, jeżeli dalej po ulicach Londynu będą jeździły dorożki, to poziom gówna osiągnie poziom, nie wiem, pierwszego piętra. No, zapobieżono temu problemowi, bo zostały wynalezione właśnie samochody spalinowe, które przejęły tę rolę, no i nie było więcej końskiego gówna na ulicach. I tak też powoli będzie się rozwijała sytuacja, jeżeli chodzi o samochody elektryczne. Przyrost ilości samochodów elektrycznych będzie powodował zwiększanie mocy sieci przesyłowych i elektrowni. Mało tego, pamiętajmy też, że wielu właścicieli samochodów elektrycznych, i ja jestem tego przykładem, posiada własne instalacje fotowoltaiczne. Tak, czyli bardzo często jest tak, ja oczywiście jako typowy Polak robię to w ten sposób, że jak świeci słońce, to biegnę i podłączam samochód, żeby maksymalnie wykorzystać natychmiastowo tą energię, którą mi dostarcza moja instalacja fotowoltaiczna, bo to jest najbardziej ekonomiczny sposób na wykorzystanie tej energii. Więc to też trochę odciąża jakby ten cały system. Więc jeszcze raz. Zwiększanie się ilości samochodów elektrycznych doprowadzi tylko i wyłącznie do pozytywnych efektów. Czyli w Polsce się rozwinie lepsza sieć, jeżeli chodzi o przesył energii elektrycznej, i jest ogromna szansa, że wreszcie będzie to istotny impuls do tego, żeby zmienić sposób zasilania. Z węglowego, nie wiem, szczególnie na atom, wydaje mi się, że to jest najbardziej efektywne na tą chwilę, ale też i te wszystkie odnawialne źródła, tak? Czyli mamy już w ogóle boom na fotowoltaikę, ale może to wzrośnie jeszcze bardziej, może więcej inwestycji będzie też w energię wiatrową, więc tym się akurat najmniej przejmował i uważam, że to jest absolutnie godny wyrzucenia tylko do kosza mit.
I siódmy mit, czyli zabraknie surowców do produkcji samochodów elektrycznych.
No dobrze, i kolejny mit, który ma jakieś tam podłoże związane w szczególności z tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o paliwa kopalne, że zabraknie surowców do produkcji samochodów elektrycznych, szczególnie prawdopodobnie chodzi tutaj o lit.
Do produkcji baterii. Więc wiadomo, wszystkie surowce są skończone. Tak samo jak i te wspaniałe paliwa kopalne, które też się mogą kiedyś skończyć i samochody spalinowe nie będą miały na czym jeździć. Tak i owszem, surowce, z których wykonuje się samochody elektryczne, mogą się kiedyś skończyć. Natomiast, znowu, jeżeli chodzi o lit i procesy jakby recyklingu litu, Niemcy mają tak rozwinięte procesy recyklingu, że są w stanie odzyskać 90% surowca. Więc jakby mamy tutaj recyrkulację. W sytuacji zużycia baterii jakby niemieckie fabryki, nazwijmy to zakłady recyklingu są w stanie odzyskać 90% materiału. Czyli ze 100 kWh baterii wróci nam w surowcu 90 kWh. Okay? To daje dużą szansę na to, że ten proces będzie można powtarzać. I znowu trzeba docenić coś takiego, co się nazywa rozwój technologii. I być może za 10 lat, a wiemy, że wszyscy nad tym mocno pracują, powstaną ogniwa z innych materiałów, tak, gdzie będą inne elektrody, inne izolatory, bo wszyscy chcą też ograniczyć w procesie uczestnictwo rzadkich materiałów, które są trudniej dostępne lub występują w ograniczonej ilości. Więc zakładam, że wszyscy nad tym mocno pracują i w przeciągu, a w szczególności jak ta ekonomia skali wzrośnie, to już o czym mówiliśmy wcześniej, tych samochodów będzie więcej, zapotrzebowanie na samochody elektryczne będzie większe, no to po prostu technologie zaczną powstawać takie, o których teraz nawet nie umiemy powiedzieć, bo nie wiemy, jakie materiały będą użyte. Więc owszem, wszystkich materiałów kiedyś zabraknie, ale prawdopodobieństwo, że zabraknie nam materiałów do budowania baterii, jest dużo mniejsze niż w przypadku paliw, na przykład do samochodów elektrycznych. No i to w zasadzie wszystko na ten temat. No bo to